No, gościu w ogóle nieźle, nie? Słuchajcie, siedzę tutaj na plaży, <laughs> gościu podchodzi z jakąś kartką, że robi masaże w ogóle, słuchajcie, chińskie. Chino, już się nauczyłam po hiszpańsku. I czy nie chcesz, też wiecie, z ofertami, czy może mi wymasować, nie? Ja mówię, ja pierdzielę, mówię, nie, dziękuję. <laughs> No dobra. Kontynuując, w ogóle doszłam sobie do, no, w tym klubie, sorry, skończyłam na tym klubie. No i oni wszyscy w ogóle zachwyceni. Ja mówię do niej, że okej, ale że ja szukam pracy, że jestem tutaj czwarty dzień, że muszę mieć pracę, bo nie chcę wracać do Polski, ja nie będę miała za co żyć i że granie, granie graniem, ale jeżeli mi zaproponują jakieś trenowanie czy cokolwiek, żebym była trenerem, czy coachem, czy coś, no to że w ogóle super, nie? I słuchajcie, tam chwilę jeszcze pograliśmy. I naprawdę, no mówię, no, że mega się wyróżniałam i ta laska już tak podeszła tylko do mnie i ona mówi: naucz się, naucz się hiszpańskiego jak najszybciej i że weźmiemy się cię do swojego teamu, nie? Ja już miałam takie, mówię, ja pierdzielę, nie? Że to się nie dzieje, nie? I ona już od razu prowadź rozciąganie, nie? Na koniec z dziewczynami, że Patrycja poprowadzi rozciąganie. Ja mówię, ja, co tu się w ogóle dzieje, nie? Mówię, szok. No i że tak powiem, poprowadziłam to rozciąganie. No i ona na koniec, w ogóle tam wracamy z tym trenerem jeszcze jednym. No i oni, że mega by chcieli mnie do siebie, że oni mają dla mnie trzy propozycje, które mi napisali potem, że chcieliby, żebym grała jeszcze w jakiejś wyższej lidze tam u nich. Ale u nich jest tak, bo to jest jakaś tam amatorska liga, bo ja ogólnie do jakiegoś amatorskiego klubu przyszłam, nie wiem, wpisałam jakikolwiek. Nie wiedziałam, czy oni będą tam płacą za granie, czy nie, po prostu wpisałam, żeby grać, nie? No i oni, że chcą mnie do jakiejś wyższej ligi, ale że tam ogólnie się płaci za granie, ale że ja nie będę musiała płacić za granie, że w ramach tego no, będą mi dawać jakieś tam pieniądze. No to nie jest duża kwota, nie? No bo oni mi powiedzieli, że będą mi płacić 100 euro bodajże. 100 euro za to, żebym była asystentem trenera. Asystentem właśnie trenera tam w Hiszpanii. Jej, w sensie tej babki, u której byłam na treningu, żeby mi pomagała, no ale że będę też grała na cały etat, że będę grała w tamtym klubie i w tym. No i że będę asystentką trenera, nie? Że oni mnie potrzebują i że mi wszystko gdzieś tam zapewnią, nie? No ja powiedziałam, że super, ale że to dalej nie jest tak jakby to, że ja potrzebuję pracy, że jak najbardziej jestem I jestem chętna na to, bo to zawsze dodatkowe pieniądze. No ale no i tak potrzebuję pracy, żeby w ogóle tu zostać. No i oni coś tam po dłuższym przemyśleniu powiedzieli, że mają jakiegoś kolegę od nieruchomości czy coś. No i że oni się go zapytają, czy nie ma pracy dla mnie i że też się popytają o pracę dla mnie. Ja mówię, to się nie dzieje w ogóle, nie? Powiem Wam, że jeżeli robisz coś w zgodzie sam ze sobą, jest to na zasadzie takiej, że ja po prostu kocham, ja kocham siatkówkę, kocham sport, kocham trenować. Wiecie, jak ja zobaczyłam nawet, jak ta laska prowadzi te treningi, to stwierdziłam, że ja bym dwa razy lepiej to zrobiła. Także widzę, że ona też tak jakby spojrzała na mnie, że jestem jej po prostu potrzebna, żeby ten team gdzieś tam wybić troszeczkę na wyższy level. Także powiem Wam, że szok, nie? Ja mówię, że super, że super. No i teraz jest tak, że napisali do mnie właśnie, żebym grała w tej wyższej lidze i dzisiaj idę tam na tą wyższą ligę zobaczyć na trening. <laughs> Także szok, nie? Powiem Wam, że jestem tu czwarty dzień, a po prostu dzieją się takie cuda, że aż niemożliwe, nie? Że w sensie, no zarąbiście, no cieszę się, cieszę się. Wiadomo, że to jeszcze nie jest to, za co mogę się utrzymać tutaj, także będę Was <laughs> informować, jak mi dalej idzie. No ale zawsze jakiś dodatkowy, dodatkowy pieniążek, z czego się okazało, że możemy też zostać u tego właśnie chłopaka, który nam wynajmuje mieszkanie, że też możemy u niego zostać dłużej, w razie czego, i tu już nie płacę kaucji, niczego, także zawsze gdzieś tam, wiecie, do przodu, nie? No, od czegoś trzeba zacząć, nie? A jak to się mówi, <laughs> kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Także będę Was informować na bieżąco. Tak samo jak powiedziałam na początku, jak mi się to uda w ogóle, nie? <laughs> To napiszę książkę, bo to wszystko też dzięki gdzieś tam mojemu myśleniu pozytywnemu, manifestacjach, afirmacjach, wizualizacjach. Długi temat, no ale obiecałam sobie, że moje życie będzie arcydziełem. <laughs> Jak to ten Dawid Piątkowski powiedział, na przykład arcydziełem. Plus Leilani Szajek, manifestacja marzeń. Dużo wiedzy. Długo już w tym siedzę. Nie każdy zrozumie to, co mu przekażę, aczkolwiek no, ja widzę po prostu, że to wszystko działa, nie? Działa i że wszechświat mnie po prostu wspiera. Także może wam opowiem, w każdym razie, a może wam później opowiem. W każdym razie, póki co, moi drodzy, Będę Was informować na bieżąco, jak sobie tutaj radzę i jak dałam radę, nie? No mówię, no czy nagrywam to, żeby mieć czego książkę pisać, jak mi się to uda, nie? Ale póki co już w ogóle sam fakt, że mam gdzie grać i że jakieś tam dodatkowe pieniążki wpadną, to już jest super, no i lecę, lecę dalej, nie? <laughs> Lecę dalej. Życzcie mi powodzenia, pozdrawiam i jedno, spełniajcie swoje marzenia. <laughs>